Nad zbiornikiem Jeziorsko przeprowadzono ćwiczenia przeciwpowodziowe Państwowej Straży Pożarnej.
Dwudniowe ćwiczenia pod kryptonimem Łódź 2013 odbywały się na terenie powiatu sieradzkiego i poddębickiego.
Są to ćwiczenia zgrywające, doskonalące dla sił i środków Państwowej Straży Pożarnej z czterech województw: województwa łódzkiego, opolskiego, śląskiego i wielkopolskiego.
Podczas ćwiczeń zaangażowane w nie jednostki między innymi umacniały wały przeciwpowodziowe w Warcie i Pęczniewie, a także ewakuowały ludność zagrożonych zalaniem terenów.
Te ćwiczenia polegają na pewnym nie do końca doinformowaniu osób, które biorą udział w tych ćwiczeniach, tak żeby sytuacja była w jak najbardziej realny sposób dynamiczna, tak? Więc reagujemy na ustawiczną moderację tych ćwiczeń przez osoby ze strony Komendy Głównej i na podstawie tych informacji, które dostajemy, po prostu reagujemy, dysponujemy odpowiednie siły i środki i dynamicznie po prostu dostosowujemy się do rozwijającej się sytuacji.
Celem przeprowadzonych ćwiczeń było przede wszystkim sprawdzenie mobilności i organizacji Centralnego Odwodu Operacyjnego i możliwości współdziałania tak wielu jednostek straży pożarnej.